Muszę jeszcze odpalić streama na Ktaczku. Live. Kategoria vrchat. O nie, nie, źle, źle. Boże, musieli to przekombinować oczywiście, żeby używać wspaniałego TikTok Live Studio. A ja nie chcę używać TikTok Live Studio. MG Ralsei, Ralsei Deltarune, to on.
To nie jest Ralsei.
To jest Ralsei Deltarune.
Siema.
Siema.
Kto?
Ty.
Nie, to nie jest Ralsei.
Tak. Ralsei Deltarune. Zmiana modelu w VRChacie. Uno momento.
Mogę Kasperskiemu pokazać ten super, super model Ralsei?
Nie, nie możesz. Nie możesz.
Dlaczego?
Wiesz dlaczego.
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
Aha.
Całkowicie normalny awatar.
Uno momento, na chwilę zdejmę headset. Będę za sekundę, widzowie.
No fucking way.
Co? Co tu jest ciekawego? O kur...
Let's go.
Dalej?
Gdzie jest ten? World Revolving. Gdzie się to wsadza?
Czekaj, jest instrukcja na początku tutaj, gdzie to jest?
Tu jest coś.
Record play jest?
O! Dobra, już jestem.
To...
To tu? To tych tu?
Nie wiem. A może tu?
Jeszcze muszę zrobić awatar zmienić, bo był przegłosowany na... Hop. Hop.
Odblokuj.
Puścisz nam? Odblokuj!
No dobrze, ale to i tak za...
Możemy pograć?
Ale i tak za chwilę i tak idziemy na siatę.
Możemy pograć? Na co?
Siatkówkę.
Usłyszałem na tatę. Jak? Włącz tata, bo ja nie wiem jak.
No bierzesz i kładziesz.
No teraz zadziałało.
Yo!
Bo odblokowałem.
Aha.
No i zepsuło się to wideo.
Nie działa.
No to tego już nie naprawię. To już jest zły link wrzucony po prostu. Ten dzień jest fajny, ale z czasem jest...
Fajne, ale nie działa.
Właśnie z czasem coraz więcej piosenek przestało działać. I część pokasowo po prostu spółek, a część po prostu nie działa.
Aha. No i to więc śmieci się odpalam jakiś. Ten jest lepszy.
O, tu z tyłu jest napisane co to.
Za punkty kanału można przegłosować, żeby był patogen. Oj, widzę, że klatki mi dropi. To będzie bez streama na... Niech będzie pierwszy YouTube do odstrzału.
Bez streama na Twitchu? No.